Temat bezpieczeństwa przyświeca uczestnikom kolejnego spotkania w ramach konsultacji społecznych dotyczących Radomskiego Obszaru Funkcjonalnego. O bezpieczeństwie w Radomiu opowiadali między innymi prezydent Andrzej Kosztowniak oraz sekretarz Rafał Czajkowski. Na szeroki wachlarz działań gminy w zakresie bezpieczeństwa i porządku składają się między innymi działania Straży Miejskiej, Komisji Bezpieczeństwa i Porządku, Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego, Monitoringu Miejskiego, Stowarzyszenia Bezpieczne Miasto czy w końcu dobra współpraca z Policją oraz Strażą Pożarną. Celem konsultacji zarządzonych przez prezydenta jest zebranie opinii i propozycji dotyczących obszaru społeczno-gospodarczego i perspektywy rozwoju w najbliższej przyszłości dziedzin takich jak kultura, sport, turystyka i rekreacja, zdrowie, edukacja, gospodarka, pomoc społeczna i bezrobocie, komunikacja publiczna, ochrona środowiska oraz bezpieczeństwo w ramach zdefiniowania miejskiego radomskiego obszaru funkcjonalnego. Konsultacje potrwają do dwudziestego czwartego września. Wartość ogólna projektu związanego z opracowaniem strategii wynosi prawie trzy miliony złotych.